Witam Was w najnowszym odcinku na wingview.net. Pozdrawiam Was serdecznie z samego serca austriackiej stolicy, czyli z Wiednia. Przybyłem tu właśnie po to, aby opowiedzieć Wam o samolotach ATR. O ile z chęcią powiem, że Wiedeń to naprawdę ładne miasto, o tyle zwiedzanie go w temperaturze 36 stopni Celsjusza w cieniu to jest jakaś masakra, więc raczej gdzieś się schowam w cieniu, bo po prostu trudno jest tutaj nawet swobodnie oddychać. Poszukując jakiegoś schronienia przed żarem, dodam tylko, że wybór Wiednia jest nieprzypadkowy, bo to właśnie ze stolicy Austrii do Warszawy latają w tej chwili samoloty ATR 72-600. Tak dzieje się w soboty, ponieważ Austrian Airlines wyleasingowały na rok od szwedzkiego przewoźnika Braathens Regional Airlines właśnie dwa takie samoloty do obsługi tras cieszących się mniejszym obłożeniem. Korzystając z tej okazji postanowiłem odświeżyć sobie pamięć i wybrać w podróż właśnie francusko-włoskim samolotem. Od pewnego czasu bowiem do Warszawy nie operuje już żaden przewoźnik rozkładowo wykorzystujący ATR-y. Dlatego zapraszam Was na opowieść o historii całego przedsiębiorstwa ATR, no i oczywiście nie mógłbym nie wspomnieć o tym, jak było w czasach, kiedy te samoloty wykorzystywał LOT i Eurolot. Zostańcie ze mną do końca odcinka, ruszajmy! Początki ATR-a to wczesne lata 80. Wówczas Francuzi i Włosi zdecydowali się połączyć swoje programy samolotów regionalnych i rozwinąć taką konstrukcję wspólnie. Z końcem roku 1981 zapadła decyzja o tym, że wspólnie rozwijana będzie konstrukcja nazwana później ATR-42, a pierwszy statek powietrzny tego typu wzbił się w przestworza w roku 1984. Kilka pierwszych samolotów ATR-42, oznaczonych jako ATR-42-200, posłużyło jedynie do testów. Wersja produkcyjna, czyli ATR-42-300, napędzana silnikami PW-120, mogła rozpędzić się do prędkości przelotowej nieco ponad 500 km na godzinę. Pierwsze samoloty ATR-42-300 trafiły do francuskiego przewoźnika Air Littoral, a ta wersja samolotu wytwarzana była do roku 1996. Producent szybko zorientował się, że ATR-42 jest samolotem, który odnosi sukces i że na rynku jest zapotrzebowanie na konstrukcję trochę większą. Dlatego zdecydowano się rozwinąć projekt ATR-72, a pierwszy samolot tego typu wzbił się w przestworza w roku 1988.
W ten sposób do roku 1998 wytwarzane były samoloty ATR 72-200. Pierwszym odbiorcą samolotów ATR 72, wydłużonych o 4,5 metra w stosunku do swoich mniejszych braci i posiadających rozpiętość skrzydeł większą mniej więcej o 3 metry, były linie Finnair. Już w 1994 roku, w czasie salonu lotniczego w Le Bourget, producent zaprezentował nową wersję samolotu ATR 72, tym razem w wersji 500. Samolot oczywiście różnił się od poprzedniej wersji, otrzymał silniki PW-127E, a w kabinie pasażerskiej pojawił się nowy wystrój nazwany Elegance. W dalszych krokach opracowane zostały wersje cargo, które do dzisiaj z powodzeniem służą w różnych towarzystwach lotniczych. A patrząc na tę konstrukcję w takim szybkim skrócie, ATR-42 może zabrać na pokład 47 pasażerów, ATR-72 w wersji 500 64. Samoloty mogą zabrać na pokład odpowiednio 6,5 i 8,5 tony ładunku. I tak oto dochodzimy do roku 2007, kiedy ATR oficjalnie rozpoczął program 600. Jednym z podstawowych założeń programu było stworzenie konstrukcji maksymalnie zunifikowanych i to się w zasadzie udało. ATR 42-600 i ATR 72-600 mają 90% wspólnych elementów. Warto odnotować, że wraz z wdrożeniem do produkcji nowej wersji samolotu pojawiły się nowe rozwiązania wspomagające pracę załogi. I tak na przykład istotnymi elementami samolotów ATR-72 wersji 600 są zautomatyzowane checklisty. W przypadku wykrycia awarii załoga po prostu otrzymuje informację o tym, jaką procedurę powinna wdrożyć w takiej sytuacji. Dodatkowo samoloty wyposażono w MPC, czyli Multipurpose Computer, monitorujący zachowanie samolotu w trakcie lotu. Wreszcie, no nie dałoby się bez tego, w końcu mamy tutaj Włochów i Francuzów, dumą producenta jest kabina Armonia, opracowana przez dobrze znanego włoskiego projektanta Giugiaro. Jak wskazywał ATR, to co było kluczowe z perspektywy przewoźników lotniczych, ATR-72 był o 40% tańszy w eksploatacji niż odrzutowce regionalne i o 10% tańszy w eksploatacji niż konkurencyjna konstrukcja zbudowana przez Bombardiera. I w charakterze przerywnika kilka refleksji z pokładu właśnie samolotu ATR 72-600. Muszę powiedzieć, że tak jak generalnie nie jestem zwolennikiem turbopropów i co do zasady wolę samoloty odrzutowe, to jednak w ATR-ze jest ciszej <laughs> niż w nieszczęsnym Dashu, którego zdarzało mi się trochę krzyżować na moim kanale.
Chociaż wnętrze tego egzemplarza o numerze rejestracyjnym Sierra Echo Mike Kilo Echo, czyli SEMKE, jest już trochę zużyte, szczególnie mocno zrysowane są okna, to mimo wszystko fotel jest całkiem wygodny, a podróż naprawdę przyjemna. Oczywiście podróż jest nieco dłuższa niż w przypadku rejsów obsługiwanych samolotami odrzutowymi, no bo jeżeli weźmiemy pod uwagę rozkładowy czas lotu lotowskiego Embraera, będzie to godzina i 15 minut. W przypadku rejsów obsługiwanych ATR-em czas ten wynosi godzinę i 45 minut. Jest to trochę dłużej, no ale oczywiście nie jest to taka różnica, która by powodowała, że pasażerowie odstąpią od skorzystania z tego połączenia. Swoją drogą z ATR-em wiąże się jedno z takich sympatycznych wspomnień lotniczych. Pamiętam, jak jeszcze w lotowskich barwach latały ATR 72 i wówczas leciałem takim samolotem z Gdańska do Warszawy i po rejsie udało mi się dostać do kokpitu, a nawet pilot zrobił mi zdjęcie w tym kokpicie za sterami samolotu. No to już było naprawdę dosyć dawno temu, ale wciąż zostało w mojej pamięci. I to jest chyba właśnie dobry moment, żeby przejść do tego, jak wyglądała historia i jaka jest teraźniejszość eksploatacji ATR-ów w naszym kraju. Zaczęła się ona w roku 1991. Wtedy do polskich linii lotniczych LOT dotarły pierwsze samoloty ATR 72-200. Miały one na pokładzie 64 fotele i otrzymały znaki rejestracyjne od Sierra Papa Lima Foxtrot Alpha do Sierra Papa Lima Foxtrot Hotel. Łącznie polski przewoźnik zamówił 8 samolotów ATR-72 w wersji 202. W roku 1996 LOT powołał do życia Eurolot. ATR-y trafiły do niego, a w latach 1998-1999 do floty przewoźnika trafiły także mniejsze ATR 42-300. Pozostały one jednak we flocie przez krótki czas, jedynie do 2002 roku, kiedy zastąpiły je ATR 42 w wersji 500, takie jak te widoczne w tej chwili na zdjęciach. No niestety wiedeński upał spowodował, że przegrzała mi się kamera, także chyba się muszę streszczać. Kończąc temat ATR-ów we flocie LOTu i Eurolotu, mogę tylko dodać, że ich służba definitywnie zakończyła się pod koniec pierwszej dekady XXI wieku. Wówczas zastąpiły je zamówione u Bombardiera samoloty Dash 8 Q400, o których również opowiadałem na moim kanale. Warto jeszcze tylko dodać, że ATR-y występowały również we flotach linii White Eagle Aviation, Globusa czy OLT Express. Wszystkie te linie niestety już dzisiaj nie istnieją, ale eksploatowały one w przeszłości ATR 42, no i po dziś dzień 10 ATR-ów wykorzystuje polski Sprinter.
I wreszcie pod koniec chciałbym przejść do planów ATR-a na przyszłość, bo takie jak najbardziej istnieją. W tej chwili ATR stworzył coś takiego jak ATR Evo Concept i zakłada on, że do roku 2030 zostanie stworzony samolot ATR-a napędzany silnikiem hybrydowym, a więc takim, który będzie wspomagany napędem elektrycznym. Producent zakłada, że będzie taki samolot tańszy w eksploatacji o 20% w porównaniu do statków powietrznych napędzanych silnikami Pratt & Whitney 127M. Wykonana z lżejszych materiałów konstrukcja przystosowana do wykorzystywania zrównoważonego paliwa lotniczego, czyli SAF, Sustainable Aviation Fuel, ma znacząco ograniczyć również emisję dwutlenku węgla i tu, podobnie jak w przypadku zużycia paliwa, spadek ma wynieść 20%. Zobaczymy, czy ATR-owi uda się osiągnąć zamierzone cele, a tymczasem to już wszystko na dziś. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jak zwykle zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, tak abyście wiedzieli, że pojawiło się tu coś nowego. Do zobaczenia na wingview.net.